Siemano, z tej strony Frodo, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj sprawdzimy sobie, będzie trochę taki nudniejszy odcinek, ponieważ sprawdzimy sobie, na jak dużą wysokość umie w Minecrafcie skakać koza. Pierwsza nasza wysokość to oczywiście dwie kratki. Ale no skacz. Skaczesz? No to nie. Mam nadzieję, że trzy kratki przyniosą większy entuzjazm. No skacz. Skacz. Też nie skaczesz. Może od razu zrespimy sobie w każdym. Nasza maksymalna wysokość to 11 kratek wysokości. Widać, żadna jeszcze nie wyskoczyła. Halo. No skacz. Halo, no jestem tu. Skacz. Nawet jak dam sobie Game Mode Survival. Nawet jak dam sobie Game Mode Survival, to nie? No, skaczcie. Czemu nie skaczesz? Nic nie zrobiłem. No, skacz. No dobra. No to może jak zrespimy sobie na pomocnika. Halo. Proszę pana. O, dobra. Czyli wy pomagacie. Skacz.
Przecież tu są. Czemu nie skaczesz? Skacz, koza. Pytanie go tam raczej też nie zadziała. No, tamta przecież. Halo, no. Skocz, kozo. Koza. Pomocnicy się denerwują. No. Może ich nie widzi? Panowie. O, znowu mikrofon. Cóż, no widać, nie chcą współpracować. No. Skacz! Czemu nie skaczesz? Skacz, żeż! No. Skacz. Czemu nie skaczesz? A ty mnie nawet nie widzisz. No i jak widać, zrespiło nam się tutaj cały... O dobra! Ta też wyskoczyła. No tej też wyskocz. Skacz! Skacz! Masz tu do pomocy innych swoich kolegów. Czy ja wymagam od ciebie za wiele? No czemu nie skaczesz? W ogóle wyglądają, jakby się na mnie patrzyli. Skacz! Nasze kozy nie chcą współpracować.
Może kiedy będzie więcej potworów, to... Skacz! Skacz! Wpuszczę ci tu po jednym... Wpuszczę wam po jednym pomocniku. O. Brawo! Ej, tu też koza wyskoczy. Chyba wyskoczyła, skoro jej tu nie ma. To... Teraz jeszcze tylko ty wyskocz. No skacz! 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 No skacz! No. Kozy mnie nie lubią. I nigdy mnie nie polubią. Takie już są po prostu kozy. Widocznie nie lubią youtuberów. Szkoda. Niestety, kozy się mnie nie słuchają. O. Niestety tak to bywa. A jeśli dotrwaliście do tego momentu, zostawcie łapę w górę. Zostawcie łapę w górę. Suba z dzwonem. I na pocieszenie napiszcie w komentarzu #koza. My tymczasem zobaczymy się już w następnym odcinku. Ja was żegnam. Pa.